Witam serdecznie. Na stole zacząłem obierać przewody. Przewody <clears throat> nowe z nowych instalacji elektrycznych. Przyniosłem w ogóle cały karton. I to są półtora milimetra kwadrat, dwa i pół. No tak jak się kładzie instalację. Te kawałki akura-, akurat z rozdzielni, bo przy rozdzielni pewien zapas trzeba zostawić. Lepiej tego, ten przewód niech będzie dłuższy dziesięć centymetrów, niż go zabraknie do podłączenia centymetr. Ale chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, dlaczego wymienia się instalacje elektryczne, bo też dosyć często mam takie usługi. No wymienia się, bo ta instalacja nie jest sprawna, jest uszkodzona, izolacja nie spełnia jakichś tam przepisów, norm. Nie chcę teraz o normach, przepisach mówić, ale dawniej to są, to jest instalacja, instalacja z lat siedemdziesiątych, może koniec sześćdziesiątego, ale już miedziana. Zobaczcie, przewód w granicach dwa i pół, niecałe dwa i pół, bo y, sprawdzałem to z innym y, przewodem. Też kolory dziwne, bo czarny i żółto-zielony. I tutaj przy remoncie no, inwestor zdecydował się na wymianę całej nowej instalacji, założenie nowej rozdzielni, różnicówki i tak dalej, i tak, i, i, i tak dalej. Ale y, ta instalacja też była w niektórych miejscach y, uszkodzona, uszkodzone były przewody. I jak ja sprawdziłem, który przewód jest uszkodzony, który przewód jest, yy, który obwód jest do wymiany. Bo do tej instalacji jakby dwa razy podchodziłem. No, za pierwszym razem musiałem usunąć awarię i odłączyć ten przewód, który mm, ma zwarcie. Był po prostu przewiercony, ale też ciekawa sprawa, bo dawniej przybijali takie przewody do ściany, normalnie gwoździami. On jest płaski i także jeśli ktoś nieumiejętnie yy, wbił gwoździa, no to mogły być yy, uszkodzenia, może nie od razu, ale po pewnym czasie, gdy ta izolacja stawała się yy, bardziej krucha, bo izolacja też się starzeje, <clears throat> po pewnym czasie mogło być zwarcie, ewentualnie jak dostaje się woda, a woda przeważnie w kablach ziemnych. I stąd chciałem Wam pokazać taki przyrząd, taki miernik. O miernikach, o przyrządach może kiedyś specjalny zrobię odcinek, ale to na drugim kanale elektronicznym. Tam mam też sprzęt odpowiedni do lutowania, odpowiednie przyrządy. Tu Wam chcę tylko pokazać, tak na krótko, taki przyrząd, gdzie ustawiam sobie odpowiednie napięcie od stu woltów do tysiąca i sprawdzam tą izolację. Zapina się dwa przewody, dwa krokodylki na, na te przewody. Jeśli nie ma przebicia, no to przewód jest dobry. Tutaj akurat nie sprawdzałem. Ustawię może napięcie. Na górze mam oporność, a na dole są wolty. Ustawię na sto woltów. Ustawię na sto woltów i zaczynam mierzyć ten przewód, który mam na dole. On tu jest podpięty na dwa krokodylki. No i dobra, zobaczymy, co tutaj pokażę. siedemnaście giga sto osiem woltów. siedemnaście giga sto osiem woltów, ok. Teraz go przestawię na, na pięćset woltów. Mam jeszcze tutaj do wyboru dwieście pięćdziesiąt, ale na pięćset woltów. Ok, jedziemy. dwadzieścia dwa giga, pięćset dwadzieścia dwa wolty. Także ten przewód jest ze starej instalacji dobry. Jeszcze jeden pomiar na tysiąc woltów. No dobra, teraz uwaga.
dwadzieścia dwa gigaohmy i ponad tysiąc woltów. Także przewód jest, ten przewód jest sprawny, ten kawałek. Nie ma tutaj przebicia. I tak był do wymiany, dlatego że instalacja dwuprzewodowa. Ale chciałem Wam pokazać miernik, między innymi jak to się sprawdza, dlaczego wymieniamy instalacje elektryczne, przede wszystkim uszkodzenia izolacji.
Tego nie było.
Nie było, nie było.
Kiedyś tego absolutnie nie było.
Nie. A skąd?
To jest dopiero teraz, więc ja jestem też zdziwiona i zaskoczona.
To jest dopiero te, to jest na, wie pani co? To jest teraz na czasie. To jest w modzie.
Miernik odkładam do pudełka, dlatego tutaj leżał, bo wróciłem z pomiarów, ale widzieliście, jak mniej więcej wygląda pomiar właśnie takich przewodów. No i co? Zabieram się za recykling, całe pudło kabli, także zawsze to coś będzie do odzyskania. I do następnego razu. Na razie, pozdrawiam.